Wierzę, że najważniejszą misją, jaką ma Towarzystwo Naukowe National Geographic i magazyn National Geographic, jest pokazywanie świata. W związku z tym przez to większe uświadomienie też wciągnięcie ludzi w pewną ideę, zarażenie ich pewną misją. I w tym względzie myślę, że mamy szansę zapobiec kilku wojnom. Oby tak było. Ale z czym tobie się kojarzy National Geographic Society?
Mi kojarzy się po, po pierwsze z miejscami, które bardzo bym chciała zobaczyć, a, które, a których wiem, że nie zobaczę, ponieważ nie będę na to miała czasu. Więc przynajmniej za pomocą miesięcznika mogę obejrzeć te światy, których nie, nie dotknę. Um, ale ostatnio miałam takie, takie smutne doświadczenie. Yy, oglądałam yy, jakiś numer poświęcony Syrii, stary numer, i zastanawiałam się, co pozostało. Co pozostało w Syrii po tej wojnie, co pozostanie. I, i jakie to cenne, że to gdzieś, gdzieś jest, tak? Ja mam, mam, mam tę niezniszczoną Syrię u siebie w domu.
Świat, którego już nie ma.
Świat, którego już nie ma.